Witajcie w kolejnym odcinku z gry G T A pięć. Ja nazywam się Tenurial, a przed nami dalsza część przygód Trevora. E, zapewne nadal... A, już drzwiczki zepsułem? Aha, spoko. E, zapewne pozostałych e, bohaterów...
Get back here.
Okej.
You're not even hidden. Have you got it?
Okay. Dobra, ogólnie ciekawe, czy nadal Michael i...
I've been trying, Trevor. I've been trying.
i Franklin są jako zablokowane postacie, co?
Come on over here, all right? I ain't gonna hit you.
E, to mnie ciekawi.
I've been trying.
I know, I know.
Ta, no naprawdę go nie pobiłeś. No, znaczy nie uderzyłeś.
I, I thought you said you wasn't gonna hit me.
I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley.
There's two Michael Townleys living in L S. One is eighty-three, and the other one is at kindergarten. I asked the teacher to put him on the phone just to be safe, but she threatened to call the cops.
Aha.
I ain't no molester, Trevor. Then I asked,
Shut up before I molest you, all right? Now, is there anything else?
I, I looked through the phone directory. I did find a, a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
What's his wife's name?
O, ciekawe.
Amanda?
Amanda.
Yeah.
You're a genius, you moron. Come on, come here.
Uh, woo!
No i co? Aha, myślę...
Don't you ever not tell me things I want to know!
Aha, ja myślałem, że on go po prostu...
Ron, you little bastard!
Że on mu podziękuje, a on go po prostu jeszcze w pysk zdzielił za to, że on mu znalazł ten.
Get out here! We're going to Los Santos! Are we? Not you, me and Wade.
What about me?
You're C E O of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money. And tidy my shit up. Let's go, Wade, come on.
Aha, spoko.
I'm driving.
E, czyli co, jedziemy z Wade'em, ta?
Jerk me off if I get bored. I'm joking. You can suck me off.
Co?
Are we gonna stop for ice cream?
Co? O mój Boże, co, co tu się dzieje?
Um, so, so, so we're headed to Los Santos then?
Czemu na osiedle przyczep?
Soon. I gotta make a stop.
Oh, what's your stop?
Dobra, weźmiemy to autko na przykład.
Ice cream? Road trip? We taking this one?
Get in.
Tak, jedziemy na wycieczkę.
Where are your people at in Los Santos?
O, naprawili klapę z tyłu, spoko.
It's just my cousin there, Floyd. He's bunked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach. So, uh, what's your stop?
Family's important, Wade. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year, but it's important. We gotta pay this cousin a visit.
No świetnie, rozpadało się jeszcze, cudownie.
I ain't seen him in a while, Trevor.
All the more reason to drop by.
Okay, uh, that might be nice, but where are we stopping on the way?
Dobra, ale Trevor w ogóle ma dziwne kwestie, nie? Czasami.
'Cause, you know, I'm getting kind of Over here.
No i co z tego, że mokniesz?
For fuck's sakes! Another chapter of the Lost have descended on this fine town. Looking to mourn and maybe revenge their dead. I was thinking me and you could pay our respects.
Ta. Ale dobrze, że chłopaki nie siedzą obok siebie, bo boję się, że Trevor jeszcze by próbował zmusić Wade'a do rzeczy, o których wspominał przed wyjazdem.
You're listening to the home of reality in the land of mindless dreams. We never finish.
Camp's up here. I'll wait till dark before I drop in again.
A uwierzcie, że nie chciałbym tego widzieć. Znaczy wy zapewne też nie. Aha, świetnie, jeszcze burza się rozpętała, cudownie.
The assholes here, they slipped. Ice took a hold of this whole place.
You're lost, you are not forgotten, brothers.
Hmm, no i ciekawe, co będzie teraz.
We'll find that motherfucker.
Co się teraz wydarzy?
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it.
Yeah, I took them. Those are my gifts for these pricks.
Dobra, jak się kucało? Dobra, tak się chyba skradało.
Wait here. Don't get killed.
Dobra.
Try not to get killed.
Mm, ale ogólnie patent polega na tym, że e, oni chcą mnie znaleźć, ale w sumie zwierzyna przyjdzie do łowcy i w tym wypadku łowca stanie się ofiarą. W sensie, że oni, nie? Żeby nie było. Mhm. Dobra. E, przytrzymaj L i wybierz bomby przylepne. Dobra. Żeby rzucić ładunkiem, spoko.
There you go.
Dobra. Jedna bombka podłożona. E, jak to tu wygląda, żeby tutaj nikogo nie spotkać. Dobra, ale dobrze, że się skradamy chociaż. No to dzięki temu mm, nikt nas nie powinien zobaczyć.
The lost right?
Fuck.
Billy Ray, man, was a lost M C chapter pres.
Te.
No, but they could be proud of.
Whatever they said about him snitching, man, that was bullshit.
Billy would have never let this shit go down right here. One creaky little dealer taking down a whole chapter.
Dobra.
Ridiculous.
E, teraz czy dorzucimy do tamtej, do tamtego domku?
Take a ride. See what kind of shape they left the place.
Spróbujemy. E, nie da rady. Okej, jeden poszedł do domu, a drugi powinien odjechać zaraz, tak mi się wydaje. Dobra. No spoko, chłopaki odjechali. E, to my sobie pójdziemy. Pójdziemy, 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 żeby nikt nas nie zauwa-, nikt nas nie zauważył. E, to jest ta chata? Nie, to jest ta. Dobra.
Fuck, tam jakiś typek stoi pod domem. Oj, trzeba tutaj... Zostały dwa domki, żeby tego nie spieprzyć. Znaczy dwie przyczepy. Dobra. No spoko, powolutku, powolutku, powolutku przyjdziemy.
Sister! Get your ass out here!
Jaki dealer psychopata?
Uh, we're here to take care of him. Get on out here before my pecker falls off.
Aha. Co? Mam nadzieję, że to nie chodziło, że ja jestem tym psychopatą i świrem, nie? Aż tak źle chyba o mnie nie myślą, no bo przecież ja im teraz chodzę i jak święty Mikołaj rozdaję prezenty. Jedny, już myślałem, że ktoś tu stoi. Dobra. Oj, typek, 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 typek. Come on, on idzie w tą stronę, naprawdę. E, hmm. Dwóch jest tu. Tego nawet radar nie bierze pod uwagę. No w porządku. E, tak, sądzę, że przybiegniemy się może tędy. O. Dobra. E, I spróbujemy z tej strony podrzucić niespodziankę, nie? Co nam szkodzi? E, sądzę, że z tej strony będzie lepsze dojście do tego miejsca. Mhm. Tylko musimy iść tyłem, żeby nikt nas nie zauważył. Dobra. Pięknie. I tam jest nasza przyczepa, do której chcemy się udać. No spoko. Ojej, tylko żeby tego nie zepsuć. zepsuć. Ostatnia przyczepa. Hmm. No niedobrze. Oni akurat się tutaj patrzą, tak? Um. Nie no, ja tego nie dorzucę. Nie ma szans. E, gdzie oni są? Okej, oni chyba zaraz odjadą, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję, że oni zaraz odjadą. No dalej, chłopaki, ruszajcie. Okej, chyba mnie nie widzą. Oby mnie nie widzieli. Jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek. Spokoj. Oj. Dobra, spokojnie. Spokojnie. To jest ta przyczepa? Fuck. Dobra.
That's the spot.
Yy, zdetonuj bomby, ta? No spoko, wolę się odsunąć, bo właśnie sobie rzuciłem jedną nad głowę. A nie chcę zginąć, bo to by się źle dla nas skończyło, czyż nie? Nie przewiduję na dzisiejszy odcinek żadnej śmierci. Dobra. E, czy tu będzie bezpiecznie wysadzić? A możemy tu wysadzić. Och, jak pięknie. Dobra. Ej, no nie wstawaj, naprawdę nie musisz.
You gonna come here to fuck with me?
No nie, jeszcze chcą z nami walczyć, naprawdę nie, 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 nie.
This is it, you useless prick!
Dobra, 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 szybko do naszej ciężarówki, szybko do ciężarówki. Chłopie, a ty tu siedzisz i mokniesz?
Now that that's over, let's get out of town.
Naprawdę.
Los freaking Santos.
O, spoko, czyli pożegnaliśmy się tutaj z, mm, z naszymi przyjaciółmi, w cudzysłowie z przyjaciółmi oczywiście, żeby nie było.
That go okay? I heard lots of banging and screaming, but then not nothing that time.
Yeah, it went good, Wade.
E, daliśmy każdemu po prezencie, po niespodziance i odjeżdżamy sobie do Los Santos e, w celu
We don't have to think about the loss no more. Let's go find my old buddy.
This Michael Donnelly guy must have pissed you off real bad for you to want to find him so much.
odszukania Michaela.
He didn't piss me off. The guys that killed him, the federal government, they pissed me off.
But if he's dead, who's this?
Now you're starting to grasp the pertinent questions. Who is this guy using my dead friend's tired-ass movie quotes? With my dead friend's alias? And my dead friend's family?
A, ciekawe.
In a house that must have been paid for with my dead friend's stashed millions?
Hmm.
Wow, that's a real mindfuck.
Yeah, I'll show you a fucking mindfuck. I'm gonna stick my boy in your eye, it's gonna come out of your ear, huh?
Co?
I, I, I didn't mean anything by that, T. Trevor?
Lube up your eye hole, fucker, 'cause I'm gonna fuck your tiny mind, huh?
Co?
I'm about ready to turn you into roadkill!
Ojeny.
Uh, please, don't turn me into anything. I just want to be Wade.
Dobra, Trevor, ogarnij trochę.
Are we nearly there yet?
Naprawdę.
No, Wade.
Are we nearly, nearly there?
No nie, zamknij się.
You keep this up, you're not gonna get there at all.
Nie!
Can you tell me a story?
Ojeny.
No, Wade.
Let's play a game then.
Widzisz, Wade, właśnie prawie zginęliśmy, bo mnie zagadałeś.
Oh! You know animal, mineral, or vegetable? I'll go first. I'm nanotechnology.
Uh, you're what?
Co?
Ooh, damn it. I gave it away. I wasn't, I wasn't supposed to say what I am. I'll start again. Animal, vegetable, or mineral?
Hey, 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 how about this? I'll tell you a story if you promise never to speak again.
O, ja z chęcią posłucham historyjki.
I like stories.
Of course you do. This story's about a boy called Tr... Tr uh, Trisha.
Is Trisha a boy's name?
Dobra.
It doesn't matter.
No powiedzmy, no.
Sounds weird.
He was weird. He was the smartest, toughest, weirdest Kid in Canada. Well, in the Canadian border region of America.
Okay.
No dobra, słuchamy dalej.
This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have, but he didn't know what to do with it.
No.
He should become a baseball player.
No, he shouldn't, because he's not a fucking sellout idiot.
Or hockey player.
He did for a while, but his coach accidentally had a stick jammed up his ass.
Aha, spoko. Dobra, ale...
What could he do?
I'll tell you in a second, okay?
Nie wcinaj mi się, daj mi opowiedzieć historię do końca.
Just let me concentrate on the road. That's it.
Nie, ja chcę poznać historię.
That giant sprawl, Los Santos.
Wow.
Oh, this is it. This is it.
No jeszcze mamy trochę do przejechania, ale chłopie, wyluzuj.
So, this is Los Santos.
I guess it is.
I always wanted to come here.
But you got stuck in the desert?
It's still San Andreas.
Best part of the state.
No w sumie też mi się bardziej podobała ta taka dzika pre...
Loneliest robot in Great Britain wins big at the box office.
Wow, jak to wygląda.
Henderson is suing the Star Tours Bus Company, but not for what you think.
Jak ślicznie. Ojeny, ja muszę tutaj na zajazd. Nie, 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 ja chcę na zajazd wjechać i zobaczyć, jak to wygląda.
Massacres in Wayne County as police are requesting increased resources from the state to deal with drug-related violence.
Wow.
A highly lucrative crystal methamphetamine trade is believed to be tied to several gang cartels.
Robi wrażenie, nie? To wygląda ślicznie. Wow. Kurde, powiem wam, że takie widoki mi się podobają, nie?
Some local politicians are calling for increased firepower and have requested either military or paramilitary support.
Dobra, dam radę tu przejechać.
They're both spending millions of dollars on attack
Whoa, Trevor.
O, o, no tu gdzieś, o,
ads, vigorously
Trip.
tu jest gdzieś zjazd.
shaking hands with random strangers and lying through their teeth.
Tak, tutaj, dobra.
Yes, the gubernatorial race is in full swing, with former Vinewood stuntman Jock Cranley going up against ex-school teacher.
Wszystko jest pod kontrolą, Wade. Jeżeli było ci na imię Wade. Hmm, dobra. Idziemy sobie. O, a to jeszcze tutaj sobie zerkniemy na widoki. O, spoko.
So, Michael, this is where dead men come back to life. Hmm? It's been nearly ten years. Oh, but you'll keep for another day or so, huh, old friend? You motherfucking fuck! I grieved for you! You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck!
Oj, boję się, że to się źle skończy. Dobra, wsiadamy. No i dobra.
Los Santos, the city of shitheads.
Udaj się do mieszkania kuzyna Wade'a, no spoko.
Where else would he be?
Floyd's over in Vespucci Beach.
Dobra, czyli wpierw odwieziemy Wade'a prawdopodobnie, chyba że na razie będziemy mieli tam miejscówkę.
Will you tell me the story about that boy, Trisha?
O, no, historyjki z chęcią posłuchamy.
Ah, yeah, yeah. Where were we?
You were saying what he could do. He, he couldn't throw, and his coach had a had a stick accident like, like I had one.
Right, right. But he could fly planes, this kid.
What the f...
So he signed up to the Air Force to fly all day long and bomb villages and maybe just maybe drop the nuke.
Wy to słyszeliście?
And it was all going well until one day, just before he got his wings, an evil witch in charge of psychological Told him he was unstable.
Co to, jakaś puma? Okej, spoko. Dobra, jedziemy dalej.
Grounded him for life.
That's terrible.
It was! Sent him into a deep pit of doubt and despair. And just then, just as he hit rock bottom, he met a fat, silver-tongued troll under a bridge.
That's cool. What was the troll's name?
Mike, Mich- Michelle.
A lady troll?
Yeah, he had tits like one, but no, no, he, he was a boy.
Aha, spoko.
Michelle is a funny name for a boy.
Well, this was a funny boy. He sat under his bridge, robbing anyone who passed him by.
Aha, czyli poznajemy tak, tak troszkę hmm, zmienioną historię e, naszych bohaterów.
Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such. And he persuaded our hero that maybe he should rob people too. And you know what? Little Trisha did rob people, and little Trisha was good at it.
No spoko.
And they lived happily ever after?
Wow.
For a while, until the troll...
No, no dobra, kontynuuj.
Until the troll met another troll in a strip club, and they fell in lust, and he bought her a pair of fake troll tits, even bigger than his real troll tits, so she could make more money stripping.
Aha. Ojeny. Piękna historia.
Maybe a little on the side without call work, but you didn't hear that from me.
Wow.
And then she pushed out a pair of little trolls, and the big bad troll under the bridge went soft.
Ło.
Hold on, what?
So little Trevor made a new friend called Brad, and he was thinking about cutting Mike off when it all went to shit, and Mike got killed and Brad went to jail.
Oh, oh, we're near Floyd's house. I seen it on iFind Maps. I'll give you directions.
Nie, zamknij się, zamknij się.
Now keep going.
No nie, mówiłem zamknij się. Tak, mhm, jedź prosto. Fajnie, były już skręty dwa, ale nie, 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 jedź prosto ciągle. No dobra. Zobaczymy w ogóle, jak to całe mieszkanie wygląda.
Floyd! Floyd! Come up here, Trevor.
Podążaj za Wade'em. Czemu on na mnie nie poczekał? Pom, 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 szybko po schodach, szybko po schodach.
Floyd, it's me, Wade.
Who?
Me, Wade, your cousin.
Who?
Your cousin! Oh, he's come to visit you, you rude fuck.
O, tak to się robi.
Now get up off the floor and fix me a fucking drink.
Oh, you wait. <laughs> I heard you was off smoking meth somewhere.
No, not somewhere here. He's gonna smoke meth here. Give me a fucking lighter.
You can't smoke here.
Aha.
Okay.
This is my girlfriend's place. She's got business property.
Ojej, mam wrażenie, że teraz Trevor go tutaj zatłucze na miejscu.
You can't smoke here and you can't stay here.
How's it going, cousin? It's been a while.
Yeah, I ain't seen you since you was caught in Evelyn's bed.
That was never proved.
You gotta go, both of you. My girlfriend, she would kill me if she knew I had guests.
Ej, no wyganiasz nas?
Well, it's not much of a girlfriend if you don't like your family. Now, would you get me a fucking drink? I'm not gonna ask you again.
Oh,
Ojej, o, no właśnie.
wait, uh, I ain't got no booze.
Well, then you go out and fucking get me something. You go too.
O kurde.
All right.
Ta spoko, że Trevor ledwo co przyjechał, już się rządzi, nie? O jeny.
Dobra, aha, spoko. Możemy włączyć T V-ka. Dobra, zobaczymy, co jest w ogóle w T V-ku.
Oh, you,
Co to jest?
you British have such a sophisticated sense of humor.
Ta, dobra, spoko. Eee, może jakieś ciuchy ogarniemy na zmianę. Zobaczymy, co on tutaj ma w szafie ciekawego. Wow. Mhm. Dobra, taki strój jest chyba najnormalniejszy. Tak, tak mi się wydaje. Wow, on może mieć bluzę z kapturem. Wow. Czarne bojówki, spoko. E, dobra. Hmm. E, możemy zapisać grę, zerkniemy sobie na zewnątrz, jak to wygląda. No, ojej, gdzie tu się wychodzi? Tu się wychodzi chyba. No, dalej, Trevor. No i spoko, skoro już dotarliśmy tutaj do miejscówki, w której siedzi Michael, Franklin oraz Trevor, e, możemy sobie zakończyć odcinek. Tak mi się wydaje, że to będzie odpowiednie miejsce. Tak więc co, ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnego. O, właśnie, co my tutaj mamy? Mm, oj, nie to, nie to. Szkoła lotnicza, tak? Aha, spoko. Dobra. No to cóż, jeszcze jakieś maile tutaj mamy, dostawa części i nowy asortyment w sklepie z bronią. Dobra. To ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Miejmy nadzieję, że niebawem chłopaki się spotkają tutaj wszyscy w jednym gronie i się nie pobiją. No i co, trzymajcie się, na razie.